Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Przyszedł czas, żeby rozwiązać nasz konkurs, który stworzyłem ja razem z KrewetkoweLove. Dlatego tyle to trwało, bo jest tyle fajnych prac i naprawdę burza mózgów była przeogromna, żeby wybrać dwudziestkę takich zbiorniczków, dwudziestkę takich zdjęć, które trafią jakby do ścisłego finału. Teraz możecie zobaczyć 20 zdjęć, które wybraliśmy spośród wszystkich Waszych zgłoszeń, za które niezmiernie, niezmiernie dziękujemy. Jest nam miło, że tylu z Was wzięło udział w tej zabawie. Mam nadzieję, że to nie ostatnia zabawa, jaką razem organizujemy. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Teraz widzicie 20 najlepszych zdjęć, które wybraliśmy. Nazwiska i imiona osób także widzicie i te osoby wezmą udział w losowaniu dwóch głównych nagród. Jako nagrodę publiczności, to już pewnie zauważyliście, że wygrał Hubert Rejek. Serdecznie, serdecznie gratuluję. Jest dużo osób, które, że tak powiem, nie spodobał się system głosowania na lajki. Rozumiem wasze zdenerwowanie, dlatego zrobiliśmy trzy nagrody. Nie? Gdybyśmy zrobili jedną nagrodę tylko na lajki, to rozumiem, że moglibyście być bardzo zdenerwowani i tak dalej, że to jest niesprawiedliwie, bo w zależności kto ile ma znajomych, tyle lajków mógł zebrać. Dlatego są trzy nagrody, żeby nikt nie był poszkodowany. Także nagrodę publiczności wygrywa Hubert Rejek. A teraz przystąpimy do losowania spośród tych zgłoszeń. Wybierzemy sobie dwa, które wygrają nagrodę główną.
Ok, słuchajcie, jesteśmy w fazie losowania. Mamy, jak widzicie, 20 marca, godzina 16:22. Mamy nasz program, który nam zawsze pomaga w losowaniu. Teraz sobie wczytamy plik z konkursem. Tutaj jest 20 osób, nie? 20 osób, których przed chwileczką mogliście zobaczyć zdjęcia zbiorniczków. To jest tutaj. I teraz jak zwykle kliknę dwa razy przycisk losuj i pokażą nam się zwycięskie osoby. Czyli pierwszą osobą, która wygrywa główną nagrodę, jest Mariusz Dziegański. Serdecznie gratuluję. I teraz naduszę raz jeszcze i wylosujemy drugą osobę, a jest nią Grzegorz Koronowski. To są dwie osoby, które wygrały nagrodę główną. Także serdecznie gratuluję. Proszę o napisanie do mnie na priwa adresu do wysyłki. Postaram się na tygodniu paczki wysłać. Także raz jeszcze wszystkim bardzo, bardzo razem z KrewetkoweLove dziękujemy za wzięcie udziału w naszej zabawie. Mam nadzieję, że takie zabawy Wam się podobają i będziemy mogli je powtarzać co jakiś czas. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. I cześć. Na razie. Pa, pa.